Na początku poprosiłbym, żeby przedstawił Pan siebie, syna, miejsca, gdzie jesteśmy.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Maciej Pilewski i wspólnie z synem prowadzimy gospodarstwo rodzinne, wielopokoleniowe. Znajdujemy się w miejscowości Suchodół, położona miejscowość w gminie Brudzeń Duży na terenie powiatu płockiego. Syn ma na imię Marcin. Dwie rodziny utrzymują się w pełni z tego gospodarstwa.
Mhm. Żona pana i syna? Imiona?
Żona moja Mirosława, syna żona Magdalena.
Niech mi pan opowie troszeczkę o historii tego gospodarstwa, bo z tego, co się zorientowałem, sięga ona XIX wieku.
Tak, historia gospodarstwa naszego rozpoczyna się pod koniec XIX wieku, kiedy tu moi pradziadkowie przybyli na zgliszcza, bo gospodarstwo prowadzone przez inną rodzinę uległo doszczętnie spaleniu, a rodzina ta nie podjęła trudu odbudowy, uczynili to moi pradziadkowie. I tak kolejne pokolenia moich dziadków, rodziców, nasze, a teraz już syna i jego żony, tworzą to gospodarstwo.
Było to gospodarstwo wielokierunkowe. Kiedy wyspecjalizowało się w hodowli bydła mlecznego, produkcji mleka?
Tak, gospodarstwo prowadzone przez naszych dziadków, rodziców to było gospodarstwo wielokierunkowe. Utrzymywane było bydło, owce, był tu sad również otaczający siedlisko. To my z żoną podjęliśmy decyzję o ukierunkowaniu tego gospodarstwa w kierunku produkcji mlecznej i stopniowo zwiększaliśmy swoją produkcję.
Dlaczego mleko, a nie trzoda chlewna na przykład?
Gdzieś to jest, nie wiem jak to nazwać, to bydło jest nam bliższe. Jeżeli zapachy z obór czy chlewni, no one są zawsze drażniące, to nam jednak zapach z obory nie przeszkadza. Od trzody już tak niekoniecznie. <laughs>
Na dzień dzisiejszy gospodarstwo jaki ma areał?
Gospodarstwo ma, użytkujemy 100 hektarów, z czego 80 prawie jest naszą własnością, reszta to dzierżawy.
Jak wygląda struktura? Czego, ile?
To może Marcin.
To na naszym areale uprawiamy kukurydzę. Jest to w areale około 45 hektarów, zboża, czyli pszenżyto około tam do 20 hektarów i około 35 użytki zielone trawy na gruntach ornych i lucerny.
Rozumiem, że całość produkcji roślinnej podporządkowana jest gromadzeniu pasz dla bydła.
Tak, kukurydzę, którą nie skosimy na kiszonkę, jest po prostu wykorzystywana do zakiszenia w rękaw i spasiona też przez zwierzęta.
Okej. Zwierzęta. Wspomniane. Jak duże stado, co to za zwierzęta, jaka rasa, przypuszczam, że HF, ale z jakim dolewem? Jak to wygląda u Państwa? Jak zostało stado zbudowane też w oparciu o zakupy, czy no jak to wyglądało?
No, przed wybudowaniem nowej obory stado nasze krów dojnych tam mieściło się w granicach do 50 sztuk. Po wybudowaniu nowej obory no musieliśmy stado zwiększać, więc dokupywaliśmy jałówki cielne lub pierwiastki i na obecną chwilę doszliśmy już do pełnej obsady obory. No i dużo też mieliśmy swoich jałówek poprzez krycie nasieniem seksowanym. Jest to typowy HF, jedynie w takich przypadkach trudnej sztuki, już dłuższy czas, która jest niezacielona, używamy nasienia takiego mieszanego, czyli miks trzech nasień mięsnych, no ale te sztuki od tych krów są sprzedawane komuś do opasu.
Powiedział Pan pełna obsada obory, a wcześniej wspomniał Pan o budowie nowej obory. W którym roku, czy kiedy została oddana do użytku obora i na ile sztuk właśnie?
Budowę nowej obory rozpoczęliśmy w roku 2021. Zakończyliśmy ją w marcu roku 2022 i od marca doimy na nowej oborze i tam docelowa liczba sztuk, którą możemy dojść, no to jest 130 w doju plus krowy zasuszone.
Całość stada?
Całość stada krowy dojne plus jałówki, cielaki to jest około 290 sztuk.
Z młodzieżą? Prawie 300 sztuk. Czy problemy ze zdrowotnością stada się pojawiają? Bo wiadomo, że HF jak gdyby słynie z tego, że jest dość wymagający. Jak to wygląda?
No wraz z wzrostem wydajności ta zdrowotność jest zawsze gorsza. No i trzeba być bardziej dokładnym, cierpliwym i systematycznym w obsłudze tych zwierząt, żeby ta zdrowotność im się nie pogarszała.
Jeżeli chodzi o HF-a, to też takim jak gdyby problemem są zacielenia. Czy macie duży problem z tym, czy jednak gdzieś tam w jakiejś normie się mieścicie?
U nas rozród jest Pilnowany dość tak radykalnie. W każdy wtorek, każdego tygodnia przyjeżdża lekarz i badamy. Wtedy sprawdzamy sztuki, czy ona jest cielna, czemu się nie latuje. No jeśli się nie latuje, to próbujemy wtedy ustawiać ją hormonalnie i przynosi to jakiś skutek, bo od teraz 5 miesięcy dni laktacji trzymają się nam na równym poziomie około 170 dni, więc ten rozród jest w miarę upilnowany.
Jaka jest średnia wydajność z obory?
Za rok 2024 to było niespełna 12 tysięcy litrów mleka od krowy. Zabrakło nam chyba 50 czy 60 litrów do 12 tysięcy.
Czy zamierzacie panowie, państwo zwiększać tą wydajność, czy waszym zdaniem ten poziom to jest taki kompromis między długowiecznością czy ilością laktacji, a wydajnością właśnie?
Nie mamy takiego ciśnienia, że musimy mieć 14 czy jeszcze tam więcej. Po prostu te 12 jakby się trzymało, to jest dobrze. Jeśli coś pójdzie w górę, jak się uda, no to dobrze, ale nie ma takiego parcia, że to musi być tam 14.
Nie hodujemy krów dla bicia rekordów. To ma być zdroworozsądkowa, z zasadami prowadzona hodowla. A wynik ekonomiczny no też jest wtedy jakiś rozsądny, bo ciągnięcie wydajności ponad jakoś tam średnio i za wszelką cenę powoduje koszty.
Mhm. To ile laktacji wytrzymuje średnio krowa? Bo tak na HFA 3 to jest dobrze, a u was?
Musiałem to sprawdzić, ale coś koło 3 jest. Nie wiem teraz tak dokładnie, ale coś koło 3.
Koło 3.
Z tym, że to też ta wartość długości, średniej długości laktacji w naszym stadzie wynika powiedzmy z eliminacji pierwiastki, która z jakichś tam przyczyn nie sprawdziła się, bądź ma wady.
Mhm. Jak wygląda żywienie w gospodarstwie?
To Marcina działka.
No to krowy laktacyjne są w jednej grupie, krowy zasuszone są w oddzielnej grupie i okres jeszcze zasuszenia jest podzielony na dwie grupy. Pierwszy okres zasuszenia i drugi okres zasuszenia już taki bliżej porodu. Wtedy tam krowy wchodzą na 21 dni przed porodem, a jałówki wysokocielne wchodzą na miesiąc przed porodem do tej grupy przedporodowej.
Nie wyobrażam sobie, że żywienie nie jest oparte na dawce TMR.
Tak.
Jaki jest przepis na TMR w Państwa gospodarstwie? Bez szczegółów.
Nasz TMR krów laktacyjnych składa się z Śrut sojowej, rzepakowej, zbożowej i z kukurydzy, plus dodatki słoma, siano kiszonka i kukurydza. W obecnej chwili mamy troszkę za mało traw i duży udział w TMR-ze stanowi jednak kiszonka z kukurydzy.
Wóz paszowy, jakiej pojemności, jakiej firmy?
Wóz paszowy mamy firmę Scalibordi od 1,5 roku. Jest to wóz poziomy i pojemności 22 metry sześcienne.
Obora. 22 rok zasiedlona. Co to za budynek? Jakie ma wymiary? W co jest wyposażony? Jak wygląda system doju?
Budynek obory ma wymiary 37 szeroka, 73 długa, w kalenicy 11,5 metra wysoka. Wyróżnia też się dach pulpitowy, gdzie ogranicza to nam nasłonecznianie zwierząt w środku, a wentylacja jednak bardzo dobrze działa. Łączna powierzchnia budynku wraz z socjalnym budyneczkiem no to jest 2800 metrów kwadratowych. Jest to też obora z dwoma zewnętrznymi stołami paszowymi i system doju to są dwa roboty firmy GEA z ruchem kierowanym.
Schładzalnik na mleko jakiej pojemności?
Zbiornik na mleko mamy 10 tysięcy litrów mleka. Zwierzęta utrzymywane w legowiskach są na materacu słomiano-wapiennym. Za usuwanie odchodów odpowiadają zgarniacze, które zgarniają masę odchodów do kanału poprzecznego, gdzie później jest przepompowywana do zbiornika zewnętrznego poza oborą. Obora też jest wyposażona w stację pogodową, która nam kieruje pracę kurtyn bocznych, żeby w razie deszczu przymykało się, w razie wysokich temperatur otwierała się i była dobra wentylacja. Krowy też mają zamontowane czochradła dla ich komfortu, żeby czuły się komfortowo.
Czy na roboty zdecydowaliście się Państwo z jakiegoś konkretnego powodu?
Pierwsze plany budowy obory to jednak była hala udojowa bok w bok. Poczyniliśmy nawet już, zbierając dokumenty, taki zamysł, że będzie to właśnie obora z halą udojową. Niemniej jednak brak ludzi do pracy i fakt, że w GEA pojawiły się nowe modele robotów udojowych, sprawiły, że podjęliśmy decyzję o montażu właśnie robotów udojowych, co na dzień dzisiejszy uważamy za dobrą decyzję, dlatego że ludzi do pracy na wsi niestety nie przybywa, a produkcja mleka wymaga dbałości, staranności. System oprócz udoju daje nam dużo informacji, które trzeba analizować, rozpatrywać i wyciągać wnioski. Ta praca jest lżejsza, przede wszystkim lżejsza i w przypadku pracy robotów udojowych nie ma takiego reżimu czasowego dla obsługi, czyli w tradycyjnym udoju dwu- czy trzykrotnym w ciągu doby, jak przychodzi ta godzina udoju, to trzeba wszystko zostawić, iść i te swoje czynności wykonać. Natomiast w przypadku robotów jest ten reżim nie aż taki dotkliwy, bo swoboda czasowa tutaj pracy jest rozłożona na te 24 godziny i nie potrzeba się odrywać, nie wiem, od stołu czy od pracy, jak są jakieś zbiory, na przykład kukurydzy czy siano kiszonki, gdzie tych ludzi potrzeba dużo do pracy, więc tu swobodnie, w naszym przypadku to akurat idzie żona, ogarnie sama, a my możemy w tym momencie pracować przy zbiorach.
Jeżeli jesteśmy przy tej części technicznej, w jakie maszyny jest wyposażone gospodarstwo, czego nie macie na przykład?
Po wybudowaniu nowej obory i zwiększeniu stada park maszynowy stał się za mały. Gospodarstwo wyposażone jest w podstawowe maszyny do obsługi stada plus pole. Niektóre takie funkcje jak opryski, siewy, czy zboża, czy kukurydzy najmujemy. Zbiór kukurydzy też bierzemy usługę, ponieważ to są bardzo kosztowne maszyny i też praca przy krowach nie pozwala zajmować się zbiorami, tak żeby to sprawnie wszystko szło. I no chcemy na pewno jakieś maszyny tam wymieniać, zmieniać na nowe, tak żeby ta praca tymi maszynami też była wygodniejsza.
Dysponujemy maszynami do zbioru zielonek. To robimy własnymi maszynami.
Mhm. Jak panowie oceniacie, jak widzicie, co wiecie o Zielonym Ładzie?
Zielony Ład postawiono nam bardzo wysoko poprzeczkę.
Europa nie zbawi świata, skoro reszta mieszkańców planety nie ma ograniczeń, funkcjonuje, ich gospodarki funkcjonują bez ograniczeń, więc mają niższe koszta produkcji. Ograniczona Europa zginie, jeżeli się nie obudzi, bo koszty produkcji naszej przerosną i na wolnym rynku nie mamy szans. A szczególnie jeśli chodzi o żywność. Tu zamykamy produkcję, ograniczamy produkcję w Europie, nastawiając się na to, że będziemy sprowadzać produkty z innej części świata.
No, razem z tatą byliśmy w Łodzi na fermie bydła, na wykładach i tam nam właśnie przedstawiano nowe wytyczne, które będą wchodziły jeszcze z Zielonego Ładu. Tam dowiedzieliśmy o znakowaniu śladu węglowego w produkcie. To będzie dość dużym zagrożeniem, szczególnie dla małych gospodarstw, gdzie nie będą miały biogazowni, która neutralizuje ślad węglowy. No i to naprawdę robi się dość duży problem odnośnie i dla mleczarni jako przetwórcy, i dla nas producentów mleka, gdzie te koszty wszystkie będą przerzucane tak naprawdę na rolnika, bo wiadomo, że mleczarnia no, nie dołoży ze swoich, tylko później gdzieś to wszystko będzie przerzucane dla rolnika, dla producenta.
No, żeby ten wyrób też był konkurencyjny cenowo na rynku, więc trzeba gdzieś te koszty utknąć, nie? A właśnie, Zielony Ład to również wysokie ceny energii.
Mhm.
No a niestety produkcja mleka w gospodarstwie czy w przetwórstwie w przypadku spółdzielni to duże zużycie, bardzo duże zużycie energii.
Czy szukając sposobów na ograniczenie zużycia energii, myśleliście Państwo o fotowoltaice, energii wiatrowej, biogazowni, coś tego typu?
W naszym przypadku to biogazownia. Są takie zamysły. Gromadzimy jakąś wiedzę. Kwestia kapitału własnego i pozyskania środków zewnętrznych i możemy wtedy mówić o budowie.
Mhm. Dobrze, przejdźmy do tego Mercosuru.
Umowa z krajami Mercosur. Dla mnie niezrozumiałe zjawisko. Przecież import surowców czy gotowych wyrobów z krajów tak dalekich, tak odległych nie będzie się odbywać żaglowcami.
To będzie transport morski. Transport morski to potężne silniki, nie zawsze pracujące na najlepszej jakości paliwa. To emisja do środowiska olbrzymich ilości. Także ograniczenie produkcji lokalnej w Europie, a import z krajów tak odległych o kilka tysięcy kilometrów mija się z celem.
A jak pan ocenia jakość wyrobów produkowanych właśnie w krajach Ameryki Południowej? Czy ona będzie taka jak ta nasza europejska dobra żywność, szczególnie nasza polska, która jest ceniona na świecie?
Oczywiście czytając czy tam przedstawiane informacje o średnim zużyciu środków ochrony roślin w Europie, w Polsce, bo w Polsce i tak mamy najniższe zużycie, jedno z najniższych ilości używanych środków ochrony roślin w Europie, no to w stosunku do krajów Mercosur to jest około 6 razy mniej używanej. Natomiast same dobór substancji czynnych, który u nas w Europie zakazany już jest od 20 lat, tam nadal funkcjonują, są używane.
Ponad 20.
Plus GMO, które u nas nie może, uprawy GMO, które nie mogą być uprawiane, tam działa. Plus warunki klimatyczne, jakie tam są. Dwu- czy trzykrotny zbiór w ciągu roku z tych samych pól nie daje nam szans.
Jak długo współpracujecie z mleczarnią w Sierpcu?
Współpraca z OSM Sierpc rozpoczęła się 1 czerwca 2000 roku, czyli za chwilę będziemy mieli 25 lat współpracy.
Jak ta współpraca wygląda?
Jest to współpraca, mogę powiedzieć, na zasadach partnerskich.
Czy produkcja mleka przy wysokich kosztach produkcji, przy tych wszystkich uwarunkowaniach związanych z Zielonym Ładem, więc też jakiegoś tam rodzaju inwestycjami i tak dalej, czy można mówić, że produkcja mleka jest opłacalna? I tutaj to pytanie chciałbym, żebyście panowie odpowiedzieli przez pryzmat własnego gospodarstwa, bo wiadomo, każdy to inaczej widzi, inne koszty ma i tak dalej. Jak to jest u was?
Ja na opłacalność produkcji w rolnictwie nie patrzę z perspektywy miesiąca, roku, tylko biorę 3 lata. Jeżeli w ciągu tych 3 lat ten wynik jest zadowalający, to uważam, że tak. W naszym przypadku, wiadomo, okres budowy, czyli obciążenie finansowe, trzeba było korzystać z kredytu bankowego, plus zwiększenie stada Byliśmy obciążeni dodatkowo niż przeciętne gospodarstwo nieinwestujące. To, że sobie z tym poradziliśmy, to świadczy, że ta opłacalność jest.
Jakie plany na przyszłość? Rozwój produkcji mleka?
W kierunku młodszego. <laughs>
Okej.
Ja wiem, no na tym etapie nie mamy jakiegoś tam,
Nie, no, nie mamy takiego jakiegoś pomysłu, żeby zwiększać produkcję.
żeby zwiększać w nieskończoność. Jest u nas problem z pozyskaniem gruntów. Więc, a hodowla bydła niestety wymaga jakiejś tam powierzchni gospodarstwa, żeby zapewnić im to podstawową paszę. W przypadku trzody jest to łatwiejsze, kurników jeszcze bardziej łatwe. Natomiast hodowla bydła wymaga powierzchni. Póki co mamy to, co mamy, zagospodarowujemy dalej. No, nie zamierzamy likwidować, <laughs> ale czy jakiś wielki też przeskok robić?
To czas pokaże, zobaczymy, czy też właśnie te pryszczyce, te choroby gdzieś tu nie wyeliminują na przykład hodowli, jak to tu się rozwinie.
Czas pokaże. Tak.
A czy tak będziemy tam jakoś mocno zwiększać? No nie, myślę, że to tak w granicach rozsądku już.
I tu dobre słowa, w granicach rozsądku działania na lata następne.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękujemy.
Co pan myśli o ustawie łańcuchowej? Czy to jest, jak niektórzy mówią, gwóźdź do trumny polskiego rolnictwa?
Jak najbardziej, bo bodajże 75% z bydła w Polsce utrzymywane jest w systemie uwięziowym. Więc eliminacja wielu gospodarstw z produkcji, bo te gospodarstwa to nie są potężne, więc wyzwanie inwestowania w nowe obiekty wolnostanowiskowe chyba będą trudne dla tych gospodarstw, podjęcie decyzji.
Jeżeli to nie tajemnica, to koszt budowy tej obory, którą miałem okazję zobaczyć, to jest mniej więcej rząd wielkości.
Koszt budowy obory z wyposażeniem i zbiornikiem na gnojowice to jest około 6 milionów złotych. Dziś budowa takiej obory bez wyposażenia to jest koszt metra kwadratowego bodajże 3000.